Na salonie samochodowym w Paryżu duże stoisko ma firma Peugeot. Spotykamy się z panem Tomaszem Muchą z Peugeot Polska, żeby nam powiedział, co nowego jest na salonie i co nowego będzie wkrótce w Polsce.
Przede wszystkim na paryskim salonie w 2014 prezentujemy zmodyfikowanego nowego Peugeot 508. Auto charakteryzuje się zupełnie nowym pasem przednim. Taki wygląd samochodu będzie kontynuowany w kolejnych modelach Peugeot, a zatem mamy bardziej poziomo poprowadzoną maskę przednią, bardzo pionowo ścięty przód, nowe reflektory w technologii full LED, włącznie z kierunkowskazami, światłami przeciwmgłowymi, drogowymi i mijania. Oprócz tego logo znalazło się z powrotem na chłodnicy, czyli wróciło z maski w to miejsce, gdzie najbardziej było kojarzone przez naszych klientów. Oprócz zmodyfikowanego 508 prezentujemy całą gamę nowych jednostek silnikowych. I jeśli już jesteśmy przy 508, to nowa oferta silników Blue HDI, silników o mocy 150 i 180 koni z 2 litrów pojemności oraz silnik 1.6 Blue HDI 120 koni. Te silniki mogą być wyposażone również w nową przekładnię automatyczną, przekładnię aisin, która służyć może do jednostek wysokoprężnych, jak też do zasilania nowych benzyn. W ofercie 508 pojawia nam się spełniająca Euro 6 jednostka 1.6 THP 165 koni. Pokazujemy również dwa prototypowe pojazdy, samochód Peugeot Exalt oraz Quartz. Pierwszy z nich to wizja samochodu premium, samochodu typu coupé czterodrzwiowe, auta, które prezentuje bardzo ciekawe połączenie materiałów. A zatem z jednej strony mamy do czynienia z wnętrzem, które wykonane jest z materiałów z recyklingu. Powłoka nie jest polakierowana na zewnątrz, a zatem mamy do czynienia z autem, które ma czystą stal, która prezentuje się bardzo technologicznie i bardzo efektownie. Drugi z prototypów, model Quartz, to wizja samochodu typu SUV, auta, w którym również bardzo odważnie zastosowano materiały, m.in. bazalt, ale najbardziej zwraca uwagę jego bardzo innowacyjny zespół napędowy o mocy 500 koni mechanicznych, który dysponuje napędem na obie osie. Odpowiedzialne za to są silniki dwa elektryczne oraz jeden silnik spalinowy. Samochód może przejechać do 50 km w trybie elektrycznym. No a w przypadku trybu race, trybu wyścigowego, całe 500 koni i potężny moment obrotowy może być wygenerowany, żeby właśnie tego sportowego SUV-a użyć.
Jeżeli chodzi o koncept cary, zazwyczaj są to samochody utożsamiane z samochodami bajkowymi, natomiast prawda jest taka, że są to samochody typu laboratoria przyszłości.
Co z tych samochodów jest szansa, że trafi do seryjnej produkcji? To jest jedno pytanie. Natomiast drugie pytanie odnośnie tego samochodu, który się kręci za nami, 508 RXH. Czyli nowa 508 będzie także w wersji hybrydowej, w wersji RXH?
Odpowiadając na pierwsze pytanie, oczywiście jak najbardziej tak. Cały pomysł pokazywania concept cara to, tak jak bardzo ładnie Pan nazwał, to swego rodzaju laboratorium na kółkach. Próbka tego, co jest funkcjonalne, co się podoba, jak się podoba. Tak w przypadku Exalta, jak i Quartza wnętrze samochodu wyposażone jest w deskę rozdzielczą typu Peugeot iCockpit, a zatem takie rozwiązanie, które za sprawą bardzo małej kierownicy, wyniesieniu do góry zegarów pozwala na ergonomiczną jazdę. Kolejny etap tego iCockpitu przed nami i to właśnie pokazują oba concept cary, które dysponują takim iCockpitem. Oprócz tego innowacyjne użycie materiałów na pewno tak i chociażby to, co auta pokazują, jeśli chodzi o stylistykę. Dziś spojrzenie na model Exalt i na nowy 508 po liftingu pokazuje, w jakim kierunku będzie zmierzał design marki Peugeot. Nowa 508 ma bardziej wyrazisty, ostrzejszy przód, taki właśnie jak widać chociażby w koncepcie Exalt. Jeśli chodzi o drugie pytanie i model RXH, nowością w ofercie w przyszłym roku, bo wtedy właśnie wprowadzimy na rynek polski tą odmianę, która znajduje się właśnie za nami, będzie wersja termiczna, a zatem samochód, który będzie wyposażony wyłącznie w silnik spalinowy. RXH w wersji z 2-litrowym, 180-konnym dieslem z przekładnią automatyczną. Natomiast ze względu na brak zainteresowania polskich klientów wersją hybrydową nie będziemy proponowali wersji hybrydowej.